Cześć, witacie, Alek Nogieć na kanale My E F T i zapraszam Cię do potapowania sobie ze mną takiego ciekawego tematu, a mianowicie, że idzie kryzys. Idzie. No tak się mówi, że idzie kryzys. Zresztą wszystko drożeje, inflacja i tak dalej. I oczywiście mm, my nie będziemy się tutaj zajmować narzekaniem ani zastanawianiem się nad ekonomicznymi problemami. Natomiast będziemy sobie zaglądać do naszych głów, dlaczego chcemy doświadczyć takiego czegoś jak kryzys. Dlaczego chcesz doświadczyć? Zastanów się przez chwilkę. Skoro wszyscy idziemy na tą przysłowiową ścianę, samochód jedzie, a my jedziemy, no to skoro zajmujemy się rozwojem osobistym i bierzemy całą odpowiedzialność za nasze życie na nas, dla nas, na nas, to nasze życie, tak? No to nie możemy wierzyć, że są przypadki. To musi być coś w naszym podświadomym umyśle, coś, coś tam musi być takiego, co powoduje, że gdzieś w którąś stronę idziemy z tym kryzysem, tak? Więc e, usiądź sobie wygodnie, zamknij sobie oczy i zastanów się przez chwilę nad tym, wyobraź sobie to słowo kryzys. Już nie mówię o tym, że poczuj w ciele oczywiście, co tam czujesz, gdzie się napina ciało, czego się tak naprawdę najbardziej boisz. Rundki na lęk, na stres tutaj masz na kanale, więc możesz sobie ich używać. Ale tutaj zajmiemy się takim ciekawym mechanizmem, a mianowicie tym, że jest taka cząstka w nas, która potrzebuje kryzysu, żeby pokazać, jak bardzo jesteśmy zaradni, ogarnięci, jak potrafimy rozwiązywać wspaniale problemy, tak? I oczywiście temat nie zaczął się dzisiaj. To jest temat, który wywodzi się gdzieś tam z naszego dzieciństwa. I jak tak sobie siedzisz i myślisz, medytujesz nad tematem kryzysu w twoim życiu. Zresztą, kto wie, może całe twoje życie to jest jeden wielki kryzys. Więc zwróć na to po prostu uwagę. I gdy tak sobie o tym myślisz, opukujemy powolutku punkt karate na krawędzi dłoni i przeskaluj od zera do dziesięciu. Zobacz, jak bardzo uważasz, wierzysz w to. Po pierwsze, jak bardzo wierzysz, że kryzys będzie teraz. To już wierzysz na dziesięć, dziesięć to jest maks, zero to nie wierzę. I możesz sobie pracować z taką drugą wewnętrzną, mentalną skalą od zera do dziesięciu.
która dotyczy ogólnie twojego życia, a mianowicie tego, czy ogólnie jak zauważasz kryzys w twoim życiu, czy twój, twoje życie to jest takie od kryzysu do kryzysu? Kryzys, tak? Kryzys, łagodzenie sytuacji. I zwróć uwagę teraz po prostu, jak się czuje twoje ciało i popatrz przez chwilkę, jak bardzo jakaś cząstka ciebie potrzebuje tego kryzysu. Zobacz, jak wszyscy się nakręcają. No, no, będzie kryzys, będzie, będzie. No. Fakt, że nikt nie ma o tym pojęcia, ale będzie, będzie. No bo jest przecież drogo. Nie? Jest w nas coś takiego, jak jakieś takie oczekiwanie wielkiego boom, tak? Które rozwiąże nasze problemy, które sprawi w cudowny sposób, że nasze życie stanie się, nie wiem, inne, lepsze, odmienione, że będziemy mieć okazję do restartu, do naprawienia wszystkich błędów. Ja nie wiem, co tam siedzi w twojej głowie. Dlatego wrzucam ci kilka takich pomysłów, żeby poeksplorować trochę ten temat, żebyś zobaczył, jak się czujesz tutaj w swoim ciałku. I gdy opukujemy punkt karate, spróbujemy się na to ustawić. Spróbuj poczuć słowo kryzys i powiedz tak. Mimo że część mnie ciągnie w tym kierunku, potrzebuje kryzysu, aby, aby sobie poradzić, aby pokazać może moim rodzicom, że sobie świetnie radzę, jak zaradną osobą jestem. Tak? Akceptuję to, co czuję, wszelkie napięcia i teraz już pozwalam sobie poczuć spokój. Mimo że cząstka mnie dąży do napięcia, do jakiejś katastrofy i ma jakąś taką potrzebę sytuacji kryzysowych, napięcia, które później mogę rozplątywać, rozwiązywać, mogę zmieniać dzięki temu moje życie, mogę podejmować decyzje, których nie mogę teraz podjąć.
Ale już czuję, że otwieram się na, na to, że mogę to wszystko rozwiązywać w spokoju w moim życiu. Że gdy mam spokój, gdy mam ciszę, to też mogę podjąć decyzję, to mogę zmienić kierunek mojego życia. Dlaczego nie? Wybieram spokój. Mimo że cząstka mnie potrzebuje kryzysu, bo w dzieciństwie, moje dzieciństwo to był kryzys. Nie wiem, zobacz, może rodzice byli ciągle w kryzysie, walczyli o pieniądze, o związek, o, z różnymi problemami, z różnymi ludźmi. I może widziałeś, widziałaś, jak czuli się świetnie, jak rozwiązywali te problemy, jak ich życie nabierało sensu. I może widziałeś, widziałaś, jak życie nie ma sensu, gdy nie ma kryzysów. Tak? Mówi się, że kryzys jest nam potrzebny do tego, żeby się ruszyć z miejsca, tak? Żeby coś zmienić. Ale otwieram się teraz na większe rozluźnienie w moim ciele i w takie odczucie, że teraz mogę rozwiązać moje problemy, gdy jestem całkowicie spokojny, spokojna, bezpieczna, w zaufaniu, w lekkości. Głęboki wdech. Pięknie. Wydech. I brew. Kryzys. Idzie kryzys. Skroń. I być może jest we mnie taka cząstka, która mnie w to wpycha. Pod oczami. Wpycha mnie w sytuacje, w których jest mi ciężko. Pod nosem. Wpycha mnie w sytuacje, w których muszę rozplątywać różne, różne zawikłane historie. Tam się dzieje. Obojczyk. Ale tylko w kryzysie mogę poznać, kim jestem. Sprawdzam się. Sprawdzam się. Pod pachą.
I bez względu na to, czy teraz myślisz o kryzysie gospodarczym, czy o jakimś kryzysie w twoim życiu, czy w związku, w pracy, z dziećmi, zdrowotnym, nie jest to istotne. Istotne jest nasza potrzeba wpadania trochę w taką dziurę kryzysową, i potem się wydobywamy z niej i jest to... Ja, dałem radę. Ręka od góry. I potem jest takie yes, świetnie, dałem radę. No, niektórzy mówią, udało mi się. Udało mi się. Głęboki wdech. Wydech. Brew. Być może potrzebuję tego kryzysu, tego napięcia. Skroń, aby podjąć jakąś ważną decyzję, która normalnie nie byłaby podjęta. Pod oczami. Może potrzebuję, bo rodzice potrzebowali. Pod nosem, bo wtedy się sprawdzam. Prawda? Jestem specem od rozwiązywania problemów. Obojczyk. Czuję się wtedy ważny, ważna. Czuję, że coś mogę, że mam jakąś kontrolę, mimo że ją tracę. Pod pachą. To uczucie, że jest taka część, która mnie pcha, wpycha mnie. Tak jakbym nie mógł, nie mogła rozwiązywać problemów pokojowo. Na luzie, w spokoju, bez kryzysu, łagodnie podejmować decyzji, zmieniać cokolwiek w moim życiu. Głęboki wdech, brew. To uczucie napięcia i dziwnej ekscytacji, nakręcania się na kryzys. Skroń. Takiej potrzeby, żeby coś się działo. Pod oczami. Bo być może nie lubię mojego życia. Pod nosem. I zobacz, czy lubisz swoje życie. Broda. Czy to życie jest wystarczająco ciekawe, satysfakcjonujące, bez kryzysów. Obojczyk. Kryzys Pod pachą. Nie wiem, co to za cząstka. Ja sam, sama nie robię tego sobie na złość przecież, tak? Przecież świadomie nie chcę mieć żadnych problemów, kryzysów, tak? Nie chcę tego. Ręka od góry. Ale coś we mnie, coś we mnie może potrzebować tego. Tak jak być może potrzebowali tego rodzice. Rodzice, dziadkowie. Zobacz. Zobacz, gdzie mogłeś nauczyć się, że kryzys jest niezbędny do tego, żeby zmienić coś w swoim życiu. Głęboki wdech. Brew. A co jeśli mogę usiąść i spokojnie oddychać? Skroń. Zrobić głęboki wdech i z wydechem poczuć, jak ta potrzeba kryzysu, spięcia, napięcia już odchodzi pod oczami. Bo mogę podjąć dowolną decyzję pod nosem. Bez kryzysu. Broda. Mogę się zmienić. Mogę poczuć potrzebę zmiany bez kryzysu. Obojczyk. Mogę po prostu dać sobie możliwość, aby to wszystko spokojnie, spokojnie, bez kryzysu rozwiązało się w moim życiu. Pod pachą. Bez dramatu. Tak? Czubek głowy. Ale nawet jeżeli mi to od razu nie wyjdzie, to uwalniam jakikolwiek lęk, niepokój przed kryzysem. Ręka od góry. Całe to napięcie, że idzie kryzys, pod które się podłączam nieświadomie. Po prostu może muszę się przygotować. Głęboki wdech. Wydech. Ale może też pozwolę sobie dostrzec tą cząstkę skroń, która tylko w kryzysie potrafiła rozwiązywać problemy pod oczami. Bez względu na to, czym ten kryzys jest w moim życiu. Czy to choroba, czy to finansowy pod nosem, czy to w relacjach, prawda? Nieistotne.
Pozwalam sobie przyjąć tą cząstkę do swojego serca. Poczuć, że okej, tak kiedyś może robiłem, robiłam. Obojczyk. Tak kiedyś robili moi przodkowie. Mama, tata. Ale już nie muszę tego robić. Z szacunku do nich, oni już to zrobili. Pod pachą. Nie muszę w ten sposób wyrażać swojej miłości. Mogę po prostu poczuć spokój. Czubek głowy. Mogę po prostu usiąść i oddychać. Głęboki wdech. Ręka od góry. Wydech. I z wydechem cały ten kryzys, ta potrzeba kryzysu, potrzeba napięcia, potrzeba dramy wychodzi ze mnie. Wdech. Skroń. I ta potrzeba lojalności w rozwiązywaniu problemów przez kryzys wychodzi. Pod oczami wdech i pod noskiem wydech. Cała ta potrzeba rozwiązywania, podnoszenia siebie samego w rozwoju przez kryzys schodzi ze mnie. Obojczyk. Całe to napięcie. Wdech. Już mogę poczuć się spokojna, spokojny w tym rozwiązywaniu moich problemów pod pachą. Nawet jeżeli coś we mnie do tej pory tak robiło. Robiło to dlatego, że tak się nauczyłem w dzieciństwie, w młodości, od mamy, od taty, od dziadków, przez geny. Czubek głowy. Pozwalam sobie spokojnie i lekko, bez dramatu, rozwiązać wszystkie moje problemy. Tak? Głęboki wdech i kończymy wydech. No i warto sprawdzić, jak się czujesz po takiej sesji od zera do dziesięciu. Zawsze można sobie to przeskalować. I pamiętaj, że to są proste techniki E F T. Jeżeli czujesz się gorzej po każdej sesji, wracasz na początek i jeszcze raz. Jeszcze raz sobie to puszczasz.
Jeżeli poczułeś się gorzej po, po każdej sesji, napięcie jest większe, to jest bardzo dobrze, bo zazwyczaj tłumimy mnóstwo emocji i jak robisz tego typu sesje, to jesteś w tak zwanej ekspozycji na problem i możesz poczuć ich więcej, że wychodzi, wychodzi, wychodzi więcej. Ale to jest bardzo dobry sygnał, bo to znaczy, że masz dostęp do tych emocji, do tych uczuć, więc wchodzisz sobie na początek nagranka i jeszcze raz od początku. Zwracaj uwagę na wydarzenia, na sytuacje, jak przeżywali w tym przypadku rodzice dramaty, czy było dużo hałasu, czy było po cichutku, tak? Zazwyczaj mężczyźni mają taką potrzebę, że od dramatu do dramatu, od kryzysu do kryzysu, bo oni wtedy się sprawdzają, jak jest kryzys. Nie tylko faceci, bo dziewczyny, które mają dużo męskiej energii, są też zaradne życiowo. To nie znaczy, że są <laughs> facetami, tylko mają dużo męskiej energii. Też mogą po męsku rozwiązywać te problemy od kryzysu do kryzysu, więc jest w nas taka cząstka, która może to prowokować. Taka cząstka lojalności, bo tak robili rodzice, przodkowie, tak mamy może w genach po jakichś dziadkach, albo jeszcze nie wiadomo kto tam, gdzie tam nabroi, tak, że w ten sposób tylko się rozwijamy, gdy przechodzimy kryzys, gdy udowodnimy sobie, że daliśmy po prostu radę. W chińskim, w chińskim tym nazewnictwie kryzys to jest też możliwość, więc trzeba pamiętać, że on daje możliwości, że nie ma się czego obawiać. Natomiast tutaj bardziej chodzi o tą dramę, że wręcz coś takiego w nas jest, co dosłownie na ten skraj przepaści musi nas doprowadzić, żebyśmy dali radę, żebyśmy udowodnili sobie, jak doskonale radzimy sobie z trudnościami. Dziękuję Ci za dzisiaj. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że znajdziesz w tym jakąś inspirację dla siebie. Zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji, do oglądania innych moich materiałów. Wpadaj też na stronę My E F T. No i co? Wszystkiego co najlepsze. Pozdrawiam, Alek Nogieć.